Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je poznają. Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je poznają. Mamy ze swoją rodziną być, w swoim kraju godnie, bezpiecznie żyć. Imię swoje mieć, żeby w nim chronić się, a gdy zachoruje, by ktoś leczył mnie.
To jest znaczek takiej organizacji, która się nazywa UNICEF. To jest organizacja, która pomaga wszystkim dzieciom na całym świecie. Popatrzcie, znaczek jest w kształcie kuli ziemskiej. Chcemy wszystkim pokazać, że prawa dziecka na świecie są bardzo, bardzo ważne.
Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je poznają. Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je poznają.
Dzień Praw Dziecka. Dzieci mają prawa do zabawy.
Mamy prawo do leczenia.
Odmówić, żeby kole- kolega chce, żebym zrobili coś złego.
Dzieci mają prawo mieć swoje sekrety. Być ze swoją rodziną.
Dzieci mają swoje prawa do miłości.
Mieć swoje zdanie.
Można mówić nie.
Dzieci mają prawa do nauki. Mieć swoje miejsce.
Prawo do chodzenia z pieskiem na spacery.
Można prawo mieć do sekretów.
Mieć prawa do przytulania.
Dzieci mają prawa do zabawy.
Dzieci nie mogą nosić ciężkich rzeczy.
Mieć swoje sekrety. Mamy prawa um, chodzić do przedszkola. Swoje zdanie i sekrety mieć. Bawić się tylko mam chęć. Ja mam swoje prawa, proszę szanuj mnie. Kochaj i przytulaj, kiedy jest mi źle. Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je poznają. Dzieci swoje prawa mają, teraz wszyscy je Już znają.